Ja bardzo dziękuję za zaproszenie do udziału w tej konferencji. Moim zadaniem dzisiaj jest omówienie skutków społecznych nadwagi, otyłości i również w tym również wpływu na ostatniej pandemii na otyłość. To jest mój potencjalny konflikt interesów. Szanowni Państwo, nadwaga i otyłość jest czwartą w kolejności przyczyną utraconych lat życia w Polsce. Ocenia się, że z analiz naukowych wynika, że co siódmy zgon w Polsce spowodowany, co siódmy zgon Polki bądź Polaka spowodowany jest nadwagą lub otyłością. To przekłada się oczywiście na wiele tragedii ludzkich, ale również na konsekwencje ekonomiczne. Ja również poruszę ten temat. Innymi słowy, w uproszczeniu można powiedzieć, gdybyśmy wszyscy byli w Polsce szczupli i mieli masę ciała, nie mieli nadwagi ani otyłości, to liczba zgonów, liczba średni czas życia wydłużyłby się o 14%. Szanowni Państwo, związek między masą ciała, między wskaźnikiem masy ciała a ryzykiem zgonu, długością życia nie jest prostoliniowy. Naturalnie, jak ktoś ma skrajnie niską masę ciała, jest wyniszczony, wychudzony, naturalnie jego stan zdrowia jest gorszy, jego ryzyko długość życia, ryzyko występowania najróżniejszych chorób jest zwiększone. Ale to, co najważniejsze dzisiaj, to ta prawa strona wykresu, co najmniej od wartości 25, a wydaje się, że nawet od wartości 24 kg na metr kwadrat, bo wskaźnik masy ciała obliczamy dzieląc masę ciała przez wzrost w metrach do kwadratu. Więc wskaźnik masy ciała, gdy rośnie na pewno od 25 w górę, ale nawet widać od 24 zaczyna już rosnąć ryzyko zgonu. Proszę zwrócić uwagę, że osoba, która ma BMI, ma wskaźnik masy ciała 35, ma o 50% większe ryzyko zgonu niż osoba, która ma prawidłową masę ciała. Im wyższa masa ciała, im wyższy wskaźnik masy ciała, tym większe ryzyko zgonu. Czasem również kierujemy się, Państwo się spotykacie, my się spotykamy z obwodem masy, z obwodem pasa, obwodem talii albo stosunkiem obwodu pasa do obwodu bioder.
Obwód pasa do obwodu bioder w ogóle nie niesie dodatkowej informacji ponad obwód pasa. Natomiast nie wykazano tak w sposób zdecydowany, żeby rutynowe stosowanie obwodu pasa przynosiło dodatkową informację dotyczącą no właśnie rokowania. Dlatego podstawowym wskaźnikiem, którym się kierujemy przy ocenie obecności nadwagi otyłości, jest wskaźnik masy ciała, ale oczywiście w części przypadków obwód pasa jest pomocny przy kwalifikacji do różnego postępowania, ale również przy ocenie ryzyka sercowego. Ale to, co najważniejsze, szanowni państwo, najważniejsze jest to, że z wielu badań wynika, i to również potwierdza ta metaanaliza, którą Państwo widzicie, metaanaliza, czyli uśrednione wyniki 230 badań, w których wzięło udział 30 milionów osób, 30 milionów osób. I Państwo widzicie związek między wskaźnikiem masy ciała a ryzykiem zgonu w badaniach, których czas obserwacji trwał ponad 25 lat. Dzięki temu unikamy wpływu tak zwanej odwróconej epidemiologii, czyli w takiej sytuacji, w której osoba ma niezdiagnozowaną chorobę nowotworową, niewydolność nerek, niewydolność serca, niewydolność oddechową, czy jakąkolwiek inną RZS, czy chorobę autoimmunologiczną. Te choroby są związane z większym ryzykiem zgonu, jednocześnie one powodują, że pacjent mniej waży. I przy badaniach obserwacyjnych, które mają krótki okres obserwacji, rok, dwa, nawet 5 lat, te przypadki dominują. I wtedy rzeczywiście być może Państwo się spotykacie z taką obserwacją, że osoby, które mają tuż poniżej BMI 20, mają bardzo wysokie, mają bardzo zwiększone ryzyko zgonu. No oczywiście, jak ktoś ma wskaźnik masy ciała rzędu 18-19 i ma chorobę autoimmunologiczną, ma niewydolność serca, ma chorobę nowotworową, w szczególności niezdiagnozowaną jeszcze, to naturalnie, że jego ryzyko zgonu jest zwiększone. Ale właśnie jeśli popatrzymy na badania, w których obserwuje się osoby przez wiele, wiele lat, rola tych przypadków, w której niezdiagnozowanych chorób na początku obserwacji staje się mała, znikoma, pomijalna. I wtedy widzimy wyraźnie, bardzo ładnie, że norma, czyli jest rzeczywiście między 20 a 25 dla wskaźnika masy ciała. I rzeczywiście ta analiza, którą Państwo teraz widzicie, potwierdza normę, którą już zaproponowano w ubiegłym wieku, w drugiej połowie XX wieku, normy dla prawidłowej masy ciała między 20 a 25. I to jest w tej chwili uznawane za normę. I na pewno zwiększenie masy ciała, proszę zwrócić uwagę, obecność nadwagi, czyli Wskaźnik masy ciała między 25 a 30 jest związany z większym ryzykiem zgonu w porównaniu do osób, które mają prawidłową masę ciała. No to dotyczy również na przykład ryzyka nagłego zgonu. Wiemy o tym, że to wynika między innymi z analizy, którą Państwo teraz widzicie. Zwróćcie uwagę, że osoby znowu między 20 a 25, ze wskaźnikiem masy ciała między 20 a 25 mają najmniejsze ryzyko nagłego zgonu, czy nagłego zgonu, czyli w większości przypadków zgonu spowodowanego arytmiami, groźnymi arytmiami serca, zaburzeniami rytmu serca. To jest główna, najczęstsza przyczyna nagłego zgonu. Teraz zwróćcie uwagę, że znowu im wyższe BMI, im wyższy wskaźnik masy ciała, tym większe ryzyko nagłego zgonu. To dotyczy również osób z nadwagą. To nie jest tylko problem osób z otyłością bardzo dużą, ze wskaźnikiem masy powyżej 35 czy powyżej 40. Już nadwaga wiąże się, już obecność nadwagi wiąże się z większym ryzykiem zgonu. No, można się zapytać, no dobrze, ale co w takim razie z chorobami? No bo oczywiście, że chcemy żyć długo, ale chcemy żyć w zdrowiu. No to, szanowni Państwo, proszę popatrzeć na kolejną analizę, tym razem wspólna analiza 16 badań, 120 tysięcy uczestników, ponad 10 lat obserwacji. I proszę zwrócić uwagę, tutaj w tej analizie oceniano ryzyko rozwoju cukrzycy, choroby niedokrwiennej serca lub udaru mózgu i jako punkt końcowy oceniano wystąpienie co najmniej dwóch z tych trzech punktów, czyli cukrzyca, choroba wieńcowa bądź udar mózgu. Proszę popatrzeć, że w miarę wzrostu wskaźnika masy ciała właściwie liniowo rośnie zarówno u mężczyzn, powyżej są mężczyźni, poniżej są kobiety, zarówno u mężczyzn, jak i kobiet rośnie ryzyko wystąpienia tych chorób. Ja specjalnie tu podkreśliłem, że to jest ryzyko powikłań metabolicznych, bo obecnie wiemy, że choroba niedokrwienna serca, jak i choroba naczyń mózgowych, miażdżyca naczyń mózgowych i udary mózgu, w szczególności udary niedokrwienne, które stanowią większość, dominującą większość udarów mózgu, no to są tak naprawdę konsekwencje chorób metabolicznych. I jeśli myślimy o profilaktyce, to działania profilaktyczne w zakresie cukrzycy, choroby wieńcowej, udaru mózgu na dobrą sprawę są takie same. Ja jeszcze do tego za chwileczkę przejdę. Więc proszę popatrzeć, że obecność nadwagi, czyli wskaźnik masy między 25 a 20 a 30, jest związany z prawie dwukrotnie większym ryzykiem wystąpienia dwóch spośród tych trzech chorób u mężczyzn i ponad dwukrotnie większym ryzykiem wystąpienia u kobiet. A wskaźnik otyłość olbrzymia, powyżej wskaźnik masy ciała powyżej 35 jest związany z zwiększeniem ryzyka występowania tych chorób, 15-krotnie większym ryzykiem u mężczyzn i 9-krotnie większym ryzykiem u kobiet. Nie ma wątpliwości. Otyłość jest związana nie tylko skraca życie, ale też zwiększa zachorowalność, upośledza znacząco jakość życia. No, ale to nie tylko jest kwestia chorób metabolicznych, nie tylko cukrzycy, nie tylko choroby wieńcowej, nie tylko udaru mózgu, nie tylko zaburzeń rytmu, nie tylko migotania przedsionków, nie tylko nadciśnienia tętniczego, nie tylko tętniaków aorty, ale również nowotworów. Wiemy, proszę popatrzeć, że właściwie liniowo rośnie. Im wyższy wskaźnik masy ciała, tym większe ryzyko rozwoju nowotworów. Ten wzrost w przypadku nowotworów nie jest tak stromy jak w przypadku cukrzycy, choroby wieńcowej czy udaru mózgu, no bo w przypadku nowotworów również inne czynniki poza masą ciała, poza nadwagą biorą udział. Ale proszę popatrzeć, że no właściwie od poziomu 22, od poziomu wskaźnika masy ciała około 20-23, ryzyko zgonu rośnie liniowo i ocenia się, że zwiększenie wskaźnika masy ciała o 1 punkt jest związane ze zwiększeniem ryzyka wystąpienia nowotworu jakiegokolwiek o 6%. Nie wchodząc w szczegóły, naturalnie, że istnieje pewna różnica między z częścią nowotworów, otyłość jest silnie związana z innymi nieco słabiej, ale właściwie dla każdego nowotworu można wykazać związek między masą ciała, nadwagą, otyłością, a ryzykiem rozwoju danego nowotworu i ryzykiem zgonu w przebiegu tego nowotworu. No, ale to nie tylko, szanowni państwo, nowotwory i choroby układu krążenia, cukrzyca, ale również ryzyko upadków. Proszę zwrócić uwagę, że znowu ryzyko wyraźnie rośnie już nawet w zakresie normy, bo za normę, przypomnę, uważamy wskaźnik masy ciała między 20 a 25. Proszę popatrzeć, że od wskaźnika o prawie 23, 22,8 ryzyko występowania upadków rośnie. Upadków, w wyniku których dochodzi do urazów głowy, złamań, no, najróżniejszych problemów zdrowotnych. Także to, bo wiemy o tym, że upadki, zarówno w szczególności u osób w wieku podeszłym, są groźne, mają poważne konsekwencje zdrowotne. I znowu widzimy liniowy związek. Im wyższa masa ciała, im wyższy wskaźnik masy ciała, tym większe ryzyko upadków. Oczywiście takich badań ja mógłbym Państwu jeszcze przedstawiać bardzo dużo, bo wszyscy doskonale wiemy, że nadmierna masa ciała stanowi obciążenie dla układu kostno-stawowego, jest zwiększona z dużym ryzykiem, zwiększonym ryzykiem występowania chorób stawów, w szczególności stawów kolanowych, ale również stawów biodrowych, stawów kręgosłupa z najróżniejszymi problemami. Jest większym ryzykiem, związany z większym ryzykiem występowania depresji, najróżniejszych chorób psychiatrycznych, z większym ryzykiem występowania niewydolności oddechowej. No, ocenia się, że łącznie nadwaga, otyłość w szczególności, zwiększa ryzyko występowania najróżniejszych problemów zdrowotnych w przypadku 200 chorób. W przypadku 200 chorób wykazano związek między wskaźnikiem masy ciała, obecnością otyłości, a ryzykiem występowania tych powikłań. To, co jest w szczególności ważne, to jeśli pacjent stara się zmniejszyć masę ciała, to nie ma wątpliwości. Zmniejszenie masy ciała u osoby z nadwagą bądź otyłością poprawia rokowanie. To jest jedna z takich analiz. Jeśli pacjent odchudza się, poprawia sobie rokowanie. Proszę zwrócić uwagę, że każdy kilogram, zmniejszenie o każdy kilogram jest związany ze zmniejszeniem ryzyka zgonu, no w tym przypadku zgonu z przyczyn sercowo-naczyniowych. No, szanowni Państwo, ale mimo tak dużej ewidencji wskazującej na kłopoty zdrowotne, na problemy zdrowotne, które niesie ze sobą otyłość, no, częstość występowania otyłości w Polsce rośnie, czego przyczyną jest między innymi no, pogarszający się styl życia Polaków. Wiemy o tym, że dieta Polaków wcale się nie poprawia. W ciągu ostatnich 20 lat dieta, wybory żywieniowe Polaków się pogorszyły, zwiększana jest obecnie, więcej spożywamy kalorii niż jeszcze 20 lat temu, jednocześnie zmniejsza się aktywność fizyczna Polaków. No to mamy dużo ewidencji z wielu badań. Państwo w tej chwili widzicie wyniki ogólnopolskiego badania WOBASZ 2. I proszę zwrócić uwagę, że odsetek osób, które się ruszają przez większość dni w tygodniu, nawet nie codziennie, tylko przez większość dni w tygodniu, spada o właściwie 1/3, o 10 punktów procentowych. No oczywiście, że jak słusznie mój przedmówca wskazywał, nadwaga, otyłość, no bierze się z dysproporcji między kaloriami, które przyjmujemy i kaloriami, które spalamy. No takie są prawa fizyki. W związku z tym naturalnie, że jeśli spada aktywność fizyczna, a nie zmniejsza się liczba kalorii, które przyjmujemy, no to oczywiście narasta częstość występowania otyłości, czego dowodem są między innymi znowu wyniki badania WOBASZ. Proszę popatrzeć, zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet częstość występowania otyłości znacząco stopniowo rośnie.
Ale rośnie również częstość występowania nadwagi, czyli wskaźnika masy ciała między 25 a 30 i zmniejsza się liczba osób, które nie mają nadwagi. To dotyczy zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Ten niekorzystny trend obecny jest również u pacjentów już z powikłaniami otyłości, na przykład z chorobą niedokrwienną serca, czyli tych pacjentów o najwyższym ryzyku. Państwo teraz widzicie wyniki badań trwających ponad 20 lat, w ramach których co kilka lat ocenialiśmy pacjentów z chorobą niedokrwienną serca, po zawale serca, po angioplastyce wieńcowej, w rok po hospitalizacji z powodu zawału serca bądź angioplastyki wieńcowej i ocenialiśmy między innymi wskaźnik masy ciała, częstość występowania otyłości. Proszę popatrzeć, że przy każdym kolejnym badaniu, co każde 5 lat średni wskaźnik masa jest wyższy. I ten trend jest niezależny od wieku, płci, wykształcenia. Niestety ten trend jest kontynuowany i pewnie będzie coraz większym stopniu wpływał zarówno na jakość życia Polaków, jak i na stan zdrowia Polaków i na długość życia Polaków. Co więcej, mamy obecnie dane wskazujące na to, że pandemia spowodowała skokowy wzrost przeciętnej masy Polaków. Ocenia się, że być może nawet przyrost masy wynosi średnio 4 kg. Takie są dane, które przedstawia Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego. Trzeba podkreślić, że te dane są na podstawie deklaracji, nie na podstawie obiektywnego pomiaru i one są nieco większe niż szacunki dla krajów Europy Zachodniej. Ten skokowy wzrost w czasie pandemii wynika oczywiście po pierwsze ze zmniejszenia aktywności fizycznej w czasie pandemii, po drugie z pogorszenia się diety, zwiększonego częstości spożywania przekąsek wysokokalorycznych. I no właściwie, gdy się zaczynała pandemia, to część ekspertów nie miała wątpliwości, że działaniem ubocznym no, będzie przyrost przeciętnej masy ciała przeciętnego Polaka. Państwo teraz widzicie wyniki Narodowego Testu Zdrowia Polaków, które zrealizowaliśmy we współpracy z portalem MedOnet. Wzięło udział prawie 300 tysięcy. To jest największe badanie epidemiologiczne w Polsce. Zresztą trzecia edycja w tym roku, realizowane w lutym tego roku. Proszę zwrócić uwagę, że prawidłową masę ciała deklaruję, bo to na podstawie deklaracji pacjentów, deklaracji wzrostu i masy ciała. Deklaruję prawidłową masę ciała na podstawie deklaracji Prawidłową masę ciała ma 45% kobiet i tylko 28% mężczyzn. Nadwagę ma 43% mężczyzn i 29% kobiet. Natomiast otyłość prawie co trzeci mężczyzna, nieco częściej niż, nieco więcej niż co piąta kobieta. Trzeba wziąć pod uwagę, że wyniki badań wskazują na to, że jeśli opieramy się o deklarację, to w przypadku w szczególności masy ciała, częściej w przypadku kobiet, respondenci deklarują, zaniżają swoją masę ciała. Niektórzy zaniżają o kilogram, inni o 5 kilogramów, ale uznaje się, że jeśli masa ciała, otyłość, nadwaga podczas występowania tej choroby jest oceniana na podstawie deklaracji, no to ona jest zaniżona o kilka procent, więc pewnie ten efekt jest również obecny w tym badaniu. No i należałoby do tych odsetków jeszcze dodać, no ostrożnie mówiąc, 2-3%. No wtedy mielibyśmy około 23% otyłości u kobiet i 29 albo 30% mężczyzn z otyłością w Polsce. To jest poważny problem i narastający problem zdrowia publicznego w Polsce. Szanowni Państwo, ale w takim razie popatrzmy jeszcze na koszty. Ja na początku swojego wystąpienia obiecywałem, że do tego wrócę, bo jedna rzecz to jest stan zdrowia populacji, stan zdrowia naszych pacjentów, ryzyko związane z występowaniem najróżniejszych chorób, również zgonu, skracanie życia, ale to ma również konsekwencje, otyłość ma również konsekwencje ekonomiczne, bezpośrednie. Wiemy o tym, że koszty bezpośrednie otyłości, na przykład w Danii, bezpośrednie koszty, nakłady na leczenie osób z otyłością są ponad dwukrotnie, dwuipółkrotnie większe w przypadku mężczyzn i dwukrotnie większe w przypadku kobiet niż koszty opieki zdrowotnej nad pacjentami bez otyłości. To już widać, że dwa razy więcej trzeba. Więc im więcej jest w danej populacji osób z otyłością, tym oczywiście trzeba przeznaczać większe środki na leczenie, w tym również na leczenie powikłań otyłości. Co do tego nie ma, wydaje się, wątpliwości, ale to, co chciałem zwrócić uwagę, że otyłość niesie również poważne konsekwencje dla kosztów pośrednich. Czy są koszty pośrednie? Są takie koszty, które nie są związane bezpośrednio z systemem ochrony zdrowia, tylko z z płacami, z podatkami, ze zmniejszeniem wpływów podatkowych, ze zmniejszeniem produktywności, z absencją chorobową. No i okazuje się, proszę popatrzeć, że osoby, które znowu na ciemno-niebiesko zaznaczone są osoby z otyłością, w błękitnym kolorze, jasno-niebieskim kolorze zaznaczone są osoby bez otyłości. Proszę zwrócić uwagę, że osoby z otyłością mają istotnie mniejsze dochody, w związku z tym mniej odprowadzają podatków, czyli one więcej kosztują, bo ich leczenie więcej kosztuje, jednocześnie płacą mniej podatków, ale w związku z tym, proszę zwrócić uwagę, częściej pobierają najróżniejsze zasiłki, w związku z tym obciążają system również w ten sposób. I wreszcie tym razem się posługuję danymi z Włoszech. Ocenia się, że wśród wszystkich całkowitych kosztów związanych z otyłością, we Włoszech ocenia się, że to jest około 20 miliardów euro rocznie. 20 miliardów euro rocznie kosztuje otyłość, obecność otyłości we Włoszech, to 60%, prawie 60%, 58% tych kosztów to są koszty bezpośrednie, czy koszty hospitalizacji, koszty leków, koszty konsultacji lekarskich, natomiast koszty pośrednie, czyli zmniejszenie produktywności, absencja chorobowa, koszty, zmniejszenie wpływów podatkowych, to jest 41% kosztów. Trzeba o tym pamiętać, że koszty dla gospodarki, dla systemu, dla państwa, dla społeczeństwa istotne są również koszty pośrednie. No, część analiz wskazuje, że w niektórych krajach nawet koszty pośrednie przewyższają koszty bezpośrednie. Być może tak jest rzeczywiście w Polsce. Ja tutaj się powołuję na raport opublikowany 3 lata temu, w którym oceniono, że w Polsce koszty bezpośrednie leczenia otyłości i powikłań otyłości to około 5 miliardów złotych, ale koszty pośrednie to około 10 miliardów. Łącznie ocenia się, że w Polsce całkowite koszty otyłości to około 15 miliardów rocznie. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że przekonałem Państwa co do tego, że otyłość jest poważnym problemem zdrowotnym, ale poważnym problemem również społecznym i wymaga z jednej strony interwencji populacyjnych, poprawy zdrowia, realizacji profilaktyki, poprawy stylu życia Polaków, wymaga interwencji populacyjnych, które będą zmierzały do zwiększenia aktywności fizycznej przeciętnego Polaka, które będą celowały w poprawę wyborów żywieniowych Polaków, w szczególności w zakresie zmniejszenia kaloryczności spożywanych posiłków i przekąsek. Ale z drugiej strony mam nadzieję, że przekonałem również Państwa, że otyłość to jest choroba, stąd mówimy o chorobie otyłościowej, która ma poważne konsekwencje i poważne powikłania. Przypomnę, do tych powikłań należą choroby układu krążenia, to jest najważniejsza część. Zawał serca, niewydolność serca, udar mózgu, tętniaki aorty, nadciśnienie tętnicze, niewydolność nerek, to wszystko są konsekwencje otyłości, choroby nowotworowe, choroby kostno-stawowe, choroby układu pokarmowego, również choroby, w tym choroby wątroby w szczególności, choroby płuc. No, do tych wszystkich, przypomnę, 200 chorób, 200 powikłań, otyłość ma 200 powikłań. Wiele z tych powikłań jest śmiertelnych, stąd otyłość jest czwartą najważniejszą przyczyną utraconych lat życia w Polsce. Jest odpowiedzialna za co siódmy utracony rok życia w wyniku, czy niepotrzebnie utracony rok życia w wyniku obecności danej choroby. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.